W samo południe 18 stycznia pod pomnikiem Walki i Zwycięstwa przy Miejskim Centrum Kultury odbyły się uroczystości upamiętniające wyzwolenie Gostynina z okupacji niemieckiej. Pod pomnikiem przybyłe delegacje i poczty sztandarowe złożyły hołd pomordowanym podczas II wojny światowej. W swoim przemówieniu burmistrz Włodzimierz Śniecikowski przypomniał krótką historię sprzed 67 lat. Na koniec uroczystości wszyscy zebrani pomodlili się za pomordowanych.
Drodzy kombatanci, szanowni państwo, witam serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość upamiętniającą wyzwolenie Gostynina spod okupacji hitlerowskiej w dniu 18 stycznia 1945 roku. Dzień 18 stycznia na stałe wpisał się w pamięci naszej społeczności, gdyż była to szczególnie ważna data dla mieszkańców Gostynina. Dzisiaj obchodzimy 67. rocznicę tego pamiętnego dnia. Wojska niemieckie wkroczyły do Gostynina 16 września 1939 roku i niemal natychmiast zaczął się okres represji, terroru, poniżania i zbrodni na narodzie polskim. Wkrótce powołano w Gostyninie gestapo, żandarmerię, urządzono areszt i więzienie śledcze. Wielu mieszkańców Gostynina, pracowników urzędów, nauczycieli, księży, kupców, rzemieślników stało się ofiarami niemieckiego faszyzmu. W dniu 1 grudnia 1939 roku rozstrzelony został burmistrz miasta Gostynina Michał Jarmoliński oraz wiele innych ważnych dla miasta osób, w tym również duchowni. Mieszkańcy Gostynina ginęli tragicznie przez cały czas trwania wojny i okupacji. Ludność nękana była trudnościami aprowizacyjnymi. Handel żywnością był przestępstwem, za które surowo karano lub wywożono do obozów koncentracyjnych. Ludność żydowska zmuszona była mieszkać w wydzielonym rewirze zwanym getto. Młodzież zmuszano do przymusowych robót w Gostyninie lub wywożono do Rzeszy Niemieckiej. Zbiorowe egzekucje jako masowa forma eksterminacji miały na celu zastraszenie Polaków myślących o oporze wobec okupanta. Mimo to przez cały czas okupacji podejmowane były różne formy walki z najeźdźcą, głównie sabotażowe, na przykład wysadzenie Urzędu Pracy w Gostyninie, Gdy ruszyła ofensywa radziecka znad Wisły, 18 stycznia 1945 roku skończył się koszmar straszliwej okupacji niemieckiej dla mieszkańców. Dziś wydarzenia tamtych czasów upamiętniają pomniki, miejsca pamięci narodowej na terenie miasta oraz miejsca zbiorowych mogił w lasach gostynińskich. Tym, którzy bronili naszej niepodległości, a w szczególności tym, którzy za wolność zapłacili własnym życiem, oddajemy dzisiaj hołd. Dnia 21 stycznia 1945 roku, 67 lat temu, przed ratuszem miejskim odbył się wiec około 2000 mieszkańców miasta, na którym po raz pierwszy po wyzwoleniu odegrano Mazurka Dąbrowskiego. W ręce komendanta wojennego przekazano władzę. Tego samego dnia została powołana tymczasowa Rada Narodowa dla miasta i powiatu, w skład której weszło 9 osób. W dniu 28 stycznia 1945 roku starostą został mianowany Feliks Śniecikowski, a burmistrzem komisarycznym miasta Gostynina Marian Kamiński. Celem nowo powstałych organów władzy była troska o zaspokojenie najistotniejszych potrzeb ludności i praca na rzecz miasta Gostynina w pierwszych dniach nowej rzeczywistości. Te ważne dla nas wszystkich wydarzenia zachowajmy w naszej wdzięcznej pamięci, a tych, którzy odeszli w obronie ojczyzny, w naszych sercach. Poległym braciom oddajemy cześć i chwałę i pamiętajmy o tym, co napisał Albert Schweitzer. Groby żołnierzy są najlepszymi kazaniami o pokoju. Drodzy kombatanci, pamiętajcie, że jesteście dla nas pokoleń urodzonych po II wojnie światowej wzorem i przykładem. Dzisiejsza Polska to też wasze dzieło, żołnierze II wojny światowej, dzieło poległych i pomordowanych, oddających życie za ojczyznę.
Prezesem koła panem Ireneuszem Zającem. Na czele z prezesem panem Kazimierzem Paulem.
Burmistrz miasta Gostynina pan Włodzimierz Śmiecikowski w asyście przewodniczącej Rady Miejskiej pani Jolanty Syski-Krzeminiak oraz zastępcy burmistrza pani Jadwigi Kaczor. Delegacja Komendy Powiatowej Straży Pożarnej w Gostyninie na czele z zastępcą komendanta Dariuszem Ostrowskim, dowódcą jednostki Witoldem Borowym. Delegacja Związku Nauczycielstwa Polskiego w Gostyninie z wiceprezesem Andrzejem Owsiaczem. Delegacja Zespołu Szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Delegacja MTBS w Gostyninie. Delegacja Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki na czele z panią dyrektor Anną Rożek.
Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Znamy wszyscy te słowa, nie jeden raz je słyszeliśmy, nie jeden raz służyły pewnie naszej pogłębionej refleksji, która zawsze prowadziła do modlitwy, do tego, który jest Panem życia i śmierci. To nasze spotkanie, moi drodzy, jest nie tylko spotkaniem upamiętniającym tych, którzy oddali życie w obronie naszej ojczyzny, szczególnie w obronie ziemi gostynińskiej, ale także spotkaniem ludzi, którzy wierzą, iż, jak mówiłem na początku, Bóg jest Panem życia i śmierci. Temuż właśnie Bogu, któremu ufamy i mamy zapewne wszyscy w sercach nadzieję, że swoją śmiercią Ofiarowaną za naszą ojczyznę. Ci, którzy polegli, wysłużyli sobie nagrodę życia wiecznego. Chcemy jednak do naszej pamięci dołączyć modlitwę. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nimi. Bramo Niebieska, módl się za nimi. Królowo w niebo wzięta, módl się za nimi. Święty Michale, módl się za nimi. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nimi. Święty Józefie, módl się za nimi. Święci patronowie wszystkich naszych poległych, módlcie się za nimi.
Tegoroczne ferie w Gminnym Centrum Kultury i Tradycji Wsi Gminy Gostynin odbywały się pod hasłem Zimowa Kraina Wyobraźni. Organizatorzy przygotowali dla najmłodszych liczne zabawy plastyczne. Podczas odwiedzin z naszą kamerą w imprezie gościły dzieci z Lucienia i Emilianowa. Najmłodsi mieli możliwość wysłuchania prelekcji na temat lasów i zwierząt. Zajęcia poprowadził gość specjalny Bartosz Bazela z Nadleśnictwa Gostynin.
Pani Paulinko, gdzie się znajdujemy dzisiaj?
Znajdujemy się w Gminnym Centrum Kultury i Tradycji Wsi Gminy Gostynin w Białym.
I co się tutaj odbywa?
Ferie! Ferie w Białym pod nazwą Zimowa Kraina Wyobraźni. Dzisiaj gościmy dzieci ze szkoły w Emilianowie i ze szkoły w Lucieniu oraz miejscowe dzieci. Natomiast w poniedziałek odwiedziły nas dzieci z Białotarska i z Teodorowa. We wtorek gościliśmy u siebie uczniów szkoły podstawowej z Sokołowa i z Solca. W środę odwiedził nas Sierakówek i Zwoleń.
A czym się dzieciaki zajmują podczas tych ferii?
Zaplanowałyśmy zajęcia plastyczne. W poniedziałek wykonywali figurki z masy solnej, rysowali plakaty o tematyce zimowej. W dniu wczorajszym tworzyli maski na bal karnawałowy, a dzisiaj odbywały się zajęcia dwutorowo, a mianowicie odbywały się zajęcia z rzeźby i zajęcia z wycinanki.
Widzę, że co roku artyści z Gostyńskiego Towarzystwa Popierania Twórczości Plastycznej towarzyszą wam podczas tych ferii, podczas ferii.
Tak, bardzo chętnie współpracują w ogóle całym rokiem z Gminnym Centrum Kultury, a dzisiaj gościmy u siebie trzy osoby, panią Teresę Wojno, pana Stanisława Augustyniaka i pana Zdzisława Grada, którzy dziś poprowadzili zajęcia plastyczne z dziećmi. Oprócz warsztatów plastycznych codziennie gościliśmy u nas gościa specjalnego. W poniedziałek, wtorek i środę gościem specjalnym był pan Jarosław Fiszbach, który jest podróżnikiem. Zabrał dzieci w podróż do Maroka, w drugi dzień do Patagonii, a zakończyliśmy wycieczką do Indochin.
No właśnie, Paulinka wspominała, Stanisław, ciebie. Ty od wielu lat Jak powstało to centrum tutaj w Białym, uczestniczysz z dzieciakami podczas nie tylko ferii.
Nie, nie. Kiedy tylko jest potrzeba, przychodzimy tu i prowadzimy zajęcia, czy to z wycinanek, czy z malarstwa, czy z rysunku, czy z rzeźby. Jesteśmy na każde życzenie tutaj pani dyrektor.
Jasne, stoisz koło takiej pięknej rzeźby. Co ty teraz tutaj tworzysz?
No to jest Chaplin z pieskiem, który siedzi na murze, no on jeszcze nieskończony jest. No mam nadzieję, że jak pomaluję, będzie też inaczej wyglądał.
Państwo również towarzyszą podczas ferii w gminie.
Tak, zawsze to robimy, jak jest taka potrzeba.
Jak jest taka potrzeba?
Mówię, jeżeli jest taka potrzeba, to zawsze jesteśmy tutaj z pomocą. No ja przeważnie tą wycinankę staram się.
Stanisław Augustyniak rzeźbi, pani wycinankę.
Wycinam, tak, dlatego że to jest już po prostu, wycinanka to już jest wykonywana przez twórczynię, to już jest rzecz taka, która odchodzi od nas. Mało kto się tym interesuje i dlatego staram się pewne elementy, bo to są dzieci małe, jeszcze potrzebują dużo wprawy. Już takich najprostszych rzeczy są elementy na przykład wycinanki osiowej, opartej oś, różne zdobienia wycinanki różnymi takimi dodatkowymi elementami, jak kropeczki, no, kwiatki czy coś takiego.
Jasne, a pan Zdzisław Grad tak dzisiaj szybko jechał tutaj do Białego, że zapomniał wyłączyć światła, pewnie nie zapali pan samochodu.
No spróbowałem, chcę, zapalę jednak, tak.
Panie Zdzisławie, a pan w czym pomaga dzieciakom?
No ja próbowałem malować, ale dzisiaj Stasio mnie poprosił, żeby im pokazać, jak się rzeźbi. Oczywiście sam tej rzeźby nie znam, ale w oczach dzieci to wydało mu się, że ja potrafię, więc Stasio mnie pokazał, co dzieciom pokazać, a ja z kolei pokazałem dzieciom.
I to powiedzcie, z jakiej szkoły jesteście?
Z Emilianowa.
Emilianowa, co dzisiaj robicie tutaj na tych warsztatach?
Rzeźbimy, rysujemy, malujemy.
Tak?
A ty powiedz, jak masz na imię?
Żaneta.
Żanetka, powiedz, a ty co robiłaś dzisiaj?
Rzeźbiłam.
A powiedz, zadowolona jesteś z takiej formy wypoczynku w ferie?
No.
Zadowolona jesteś? Mama też towarzyszy?
Tak, ja przyjechałam sama z córką, tak osobiście, prywatnie. Bardzo jej się podobało, była we wtorek tutaj z Sokołowem ze szkołą. Zajęcia są bardzo ciekawe, warto przyjeżdżać codziennie.
No właśnie, co pani sądzi o formie wypoczynku dzieci w ferie?
Bardzo, bardzo interesujące, codziennie jest coś innego. Miło, miło tutaj jest, miła opieka, obsługa. Także warto, wszystkich zachęcam, żeby korzystali właśnie z takich tutaj <laughs> zajęć, z takiej formy zajęć w ferie.
Z takiej formy. Panie Bartoszu, z czym pan przyjeżdżał? Bo wiem, że Nadleśnictwo Gostynin od wielu lat towarzyszy dzieciakom podczas ferii zimowych.
Staramy się zawsze wspierać dzieci właśnie takimi prelekcjami. Dzisiaj będę mówił o tak wielkim skrócie o Nadleśnictwie Gostynin, o tym, co robimy. Pokażę również parę zdjęć ze zwierzakami, owadami, ptakami. Mam nadzieję, że dzieci wykażą się tutaj znajomością takich podstawowych zwierząt leśnych czy gatunków drzew. No i myślę, że skończy się to fajną zabawą, prawda?
Dzień później w Domu Ludowym w Legardzie odbył się bal karnawałowy podsumowujący zakończenie ferii w Białem. W zabawie uczestniczyła duża grupa dzieci z gminy Gostynin.
Panie wójcie, jesteśmy w środku ferii na Mazowszu. Co prawda śniegu mamy mało, ale gmina się stara, żeby dzieciakom zabezpieczyć w inny sposób.
Tak właśnie o to nam chodziło, bo zima właśnie specjalnie się nie spisała w te ferie. Szaleństwo zimowe, wiadomo, dzieci najbardziej sobie cenią. Tej zimy nie ma, w związku z tym chcemy dzieciom wypełnić w inny sposób czas, żeby je zająć w te ferie, pokazać im, że można się bawić. Przez cały tydzień od poniedziałku praktycznie ze szkół podstawowych z całego terenu gminy dzieci przyjeżdżały do Gminnego Centrum Kultury w Białym. Tam pani dyrektor ze swoją załogą starała się wypełnić dzieciom czas. Ze wszystkich szkół z terenu gminy dzieci dojeżdżały. A dzisiaj jak gdyby ten tydzień podsumowujemy tutaj w Legardzie. Dzieci nie tylko są z Legardy i okolic, ale widzę, że i również są z terenu gminy.
Panie wójcie, jaka liczba dzieciaków wzięła udział w tych feriach?
Codziennie było około 50-60 dzieci w Gminnym Centrum Kultury w Białym.
Tak, mieliśmy przyjemność też odwiedzić dzieciaków. Akurat trafiliśmy na smaczne śniadanko.
No tak, oczywiście dzieci tutaj oprócz zabawy mają skromny poczęstunek, tak żeby rzeczywiście odeszły stąd zadowolone i z pełnymi wrażeniami.
No i codziennie jakiś gość.
Tak, również właśnie codziennie był zapraszany gość, żeby dzieciom oprócz tego zabawy jeszcze urozmaicić, przenieść, coś pokazać po prostu.
Gostynińskie Towarzystwo Popierania Twórczości Plastycznej chyba w podzięce dla gminy Gostynin zawsze wspiera merytorycznie, będąc tam podczas tych ferii, rzeźbiąc, malując, tam są artyści nasi.
Tak, właśnie bardzo taką współpracę ścisłą nawiązaliśmy z Gostynińskim Towarzystwem Popierania Twórczości i bardzo dobrze nam się współpracuje. Ja staram się im pomóc, a oni jak gdyby w ślad za tym nam też starają się pomóc.
Prosimy pandę na środek, tutaj na górę, jeśli możesz wejść po schodkach, tam po schodkach. Panda była jednogłośnie, możemy powiedzieć. Pierwsze miejsce, tak, panda. Brawo dla pandy, brawo. Drugie miejsce, kotek z ogonkiem czarnym. Tutaj on tak pięknie tańczył cały czas. Przy głośniku stoi i cały czas tańczy. Nie patrzy, czy ktoś inny też tańczy, czy nie. I teraz tak, dwie dynie są takie fajne, taka duża dynia, o tam z tyłu stoi, mamusia z dynią i dziewczynka taka mała, o tam. Zapraszamy. Bo już są. Pani... Chwileczkę, dobrze? Jeszcze momencik. O wręczenie nagród poprosimy pana wójta i panią dyrektor. Miejsce przypomnijmy, kotek z ogonkiem brązowym drugie, dynia trzecie, druga dynia czwarte i dwa wyróżnienia. Kotek czarny. Brawa bijemy. Brawa. Brawa, tak?
A powiedz, Nikolka, a jak się bawisz dzisiaj?
Dobrze.
A powiedz, uczestniczyłaś też w tych zajęciach na białym? Jeździłaś? Ale stój w tym miejscu. Nie byłaś, czy byłaś?
Byłam na białym.
Byłaś, tak? I też brałaś udział w zajęciach. A dzisiaj macie bal, tak?
Tak.
Fajnie. To za kogo się przebrałaś?
Za wróżkę.
A jak się bawicie?
Dobrze.
A też brałyście udział w tych warsztatach na białym?
Tak. Ja byłam od wtorku do piątku.
O, spotykamy jeszcze jedną tutaj mieszkankę gminy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To pewnie wnuczka.
Wnuczka.
Też brała udział w tych warsztatach na białym.
Brała. Tak.
No, jesteśmy bardzo zadowoleni i byśmy chcieli, żeby jak najwięcej było takich imprez u nas tu.
A kto piekł ciasto?
My też z koła gospodyń piekłyśmy, z Legardy.
Pani dyrektor, zabawa w pełni.
Tak. Zabawa się udała, myślę.
Ale jeszcze nie jest koniec.
Bardzo wiele dzieci przybyło. No oczywiście jeszcze nie koniec. Dużo dzieci przybyło. Cieszymy się bardzo z tej frekwencji. Jest to zakończenie naszych zimowych ferii zorganizowanych przez Gminne Centrum Kultury i Tradycji Wsi Gminy Gostynin.
Ja już rozmawiałem wcześniej z panem wójtem, powiedział, że bardzo dużo dzieciaków brało udział.
Tak, w ciągu tygodnia przez nasze centrum przewinęło się, no nie wiem, około 300 dzieci.
A dzisiaj zakończenie, podsumowanie i bal.
Dzisiaj zakończenie, podsumowanie, bal. Wszystkie dzieci pięknie się bawią. My również jesteśmy bardzo zadowoleni, że z terenu całej gminy dzieci mogły uczestniczyć w tych zajęciach.
Czyli tego typu rozrywka wpisze się pewnie w kalendarz.
Tak, oczywiście. Już w ubiegłym roku organizowaliśmy ferie, ale tylko dla dzieci miejscowych. Natomiast w bieżącym roku dzieci ze wszystkich szkół uczestniczyły w feriach, w zajęciach w czasie ferii. Pan wójt zgodził się nieodpłatnie wysłać autokar po dzieci ze wszystkich szkół. I tak każdego dnia po dwie szkoły przyjeżdżały do Białego.
Jak co roku członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Białotarsku zorganizowali spotkanie sprawozdawcze. Spotkanie otworzył prezes OSP Białotarsk Jan Brudnowski. Na początku spotkania druhowie OSP Białotarsk uczcili minutą ciszy pamięć zmarłego druha Karola Szczęsnego.
Panie prezesie, dzisiaj macie spotkanie sprawozdawcze, które odbywa się co roku.
Tak, tak. Co roku. Zawsze no w godzinach tam, nie w godzinach, w godzinach wieczornych, ale to zawsze jest zimową porą. Styczeń, luty zebrania się walne odbywają.
Pan jest prezesem OSP w Białotarsku od ilu lat?
Tak. No, znaczy się, już jestem trzecią kadencję.
Trzecią kadencję, bo to jest co 4 lata.
Co pięć. Co 5 lat.
Co 5, no to już 15 lat, znaczy już ponad 10 lat.
Tak. Znaczy ponad 10 lat. Znaczy się z tym, że pierwszy raz byłem wiceprezesem, 5 lat. A drugą kadencję jestem prezesem.
Panie prezesie, pan mi powie, ilu ma pan członków?
Na dzień dzisiejszy to ponad 40.
40?
Tak. Z młodzieżówką oczywiście.
Z młodzieżówką.
Tak, tak.
A w ubiegłym roku, w 2011, jak często jednostka brała udział w pożarach? No nie tylko w pożarach.
Znaczy się, no to były i podtopienia, to zdaje się z 5 razy albo więcej.
Podtopienia, tak. Byliście.
A w tym roku żeśmy wyjeżdżali 4, 5 razy.
W 2012 już?
12 z tego względu, że zaginął tutaj w górkach człowiek Kacanowski.
A to tak.
No i 4 razy żeśmy byli na górkach i raz żeśmy byli, tak, i raz żeśmy byli w Rębowie u pożaru.
Górskie drugie to było, prawda?
Sprawozdanie z działalności Ochotniczej Straży Pożarnej w Białotarsku za rok 2011.
Stan organizacyjny OSP. Członkowie zwyczajni, czynni 36. Przybyło 1, ubyło 1. Wspierający 4, razem stan 40. OSP posiada drużyny. Młodzieżowa drużyna pożarnicza chłopięca, liczba 1, liczba członków 18. Działalność organizacyjna. W roku sprawozdawczym odbyło się 7 posiedzeń zarządu i 6 innych zebrań. Działalność prewencyjna. Pogadanki ogółem 3, w tym dla dzieci i młodzieży 1. Prenumerata czasopisma Strażak, liczba egzemplarzy 1. Działalność ratowniczo-szkoleniowa. OSP w roku 2011 uczestniczyła 2 razy w likwidacji zagrożeń, 2 razy <clears throat> alarmy pożarowe i raz wycinka drzew przy kościele. Członkowie Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej uczestniczyli w obozach. Liczba 2 strażaków. Przeprowadzono zbiórki szkoleniowe dla 15 członków OSP i 8 członków Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Liczba samochodów pożarniczych 1. Sprawy teraz gospodarcze. W roku sprawozdawczym OSP pozyskała następujący sprzęt i wyposażenie. Buty specjalne gumowe 4 pary, buty specjalne strażaka 8 par, buty dowódco-sztabowe wiązane 4 pary, koszula trikotowa 24 sztuki, mundur koszarowy 3 komplety i emblemat OSP 16 sztuk.
I na zakończenie wiadomości informujemy Państwa, że w Komendzie Powiatowej Policji w Gostyninie prowadzone są poszukiwania za osobą zaginioną. Kacanowskim Zygmuntem, zamieszkałym w gminie Gostynin, wiek 69 lat, wzrost 168 cm, waga 60 kg, szczupła budowa ciała, włosy siwe, krótkie, proste, kolor oczu niebieskie. Znaki szczególne: tatuaż na zewnętrznej stronie prawego nadgarstka w kształcie statku lub żaglówki. Zaginiony ubrany był w spodnie dżinsowe koloru jasnego z dużą ilością kieszeni, ortalianowy bezrękawnik koloru ciemnozielonego, sweter, buty typu traper za kostkę koloru czarnego, czapkę wełnianą koloru ciemnozielonego. Po raz ostatni widziany był w miejscowości Marianka, gmina Gostynin, w dniu 12 stycznia 2012 roku około godziny 17. Do chwili obecnej nie jest znane jego miejsce pobytu i nie nawiązał kontaktu z rodziną. W przypadku posiadania informacji dotyczących miejsca pobytu zaginionego prosimy o powiadomienie Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie lub najbliższą jednostkę policji.